Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnej bece z Madek. A dzisiaj między innymi o poszukiwaniach zgubionego portfela, o tym, dlaczego samotnym matkom należą się ekskluzywne mieszkania zupełnie za darmo oraz o płaczu matki za utraconym osiemset plus. Zapraszam. Pamiętajcie, moi drodzy, że gdy kiedykolwiek zdarzy wam się coś zgubić, to to nie będzie przypadek. To część boskiego planu. Krótko mówiąc, Bóg po prostu odbiera wam, żeby jakaś samotna matka mogła sobie to znaleźć i z tego skorzystać. W tym przypadku jest to portfel. Cześć, wczoraj zgubiłem portfel w okolicy dworca P K P. Portfel brązowy z gotówką w środku. Jak ktoś znalazł, będę wdzięczny za info. Wygląda na to, że Bóg miał w tym swój plan. Może tak musiało być, bo jakby go nie zgubiłeś, to pewnie nie trafiłby w ręce kogoś, kto naprawdę go potrzebował. Może jakaś samotna matka, co nie ma za co dzieciom mleka kupić, znalazła go i teraz ma dzięki temu na jedzenie, leki, może na pampersy. Kiedy masz dziecko, każda złotówka się liczy, więc nie płacz, że portfel zniknął, bo widocznie Bóg tak chciał. Życie to nie tylko ja, ja, ja. Czasami trzeba spojrzeć na innych i pomyśleć, że ktoś inny może tego portfela bardziej potrzebować niż ty. Co ma przyjść, to przyjdzie, a co ma odejść, to odejdzie. Jeśli to ciebie pocieszy, może ta matka teraz nakarmi swoje dziecko ciepłym posiłkiem, a ty wrócisz do domu i kupisz sobie kolejny portfel. Proste. A ta biedna matka, co go znalazła, może właśnie miała szczęście, że Bóg dał jej szansę na lepszy dzień. Zamiast się żalić, pomódl się za nią, że to Bóg postawił jej ten portfel na drodze. Następnym razem, jak zobaczę kogoś włamującego się do samochodu, to nie będę dzwonił na policję, tylko przyklasnę i powiem: tak trzymaj, wykonawco boskiego planu. Uwielbiam tę logikę. Jak coś zginie, to znaczy, że tak miało być. Super, to może od razu rozdajmy wszystkie swoje rzeczy, bo przecież ktoś może ich potrzebować bardziej. I w ogóle po co zamykać mieszkania na klucz? Niech Bóg sam zdecyduje, komu są bardziej potrzebne nasze sprzęty. A ta końcówka z modlitwą za znalazcę to wisienka na torcie. Może jeszcze powinniśmy organizować zbiórki na wsparcie kieszonkowców. W końcu wykonują taką ważną misję społeczną. Odbierają tym, którzy mają za dużo. Czy ktoś wie, gdzie można dostać duże mieszkanie za darmo dla samotnej matki? Bo ja uważam, że samotnym matkom się należy, a nie, że mają jeszcze płacić za dach nad głową. Przecież my wychowujemy przyszłość tego kraju, więc to chyba normalne, że państwo powinno nam zapewnić godne warunki. Nie pracuję, bo mam inne obowiązki. Mam też inne wydatki, więc nie mam zamiaru płacić za mieszkanie. Jak mam płacić czynsz, jak ledwo starcza mi na życie? Niech ktoś mi to wytłumaczy, bo serio nie rozumiem. Co do samego mieszkania, ma być duże, minimum trzy pokoje, najlepiej nowoczesne, z balkonem albo ogrodem, bo dziecku też się należy przestrzeń. Blisko do przedszkola, szkoły i sklepów. Najlepiej centrum miasta, ale spokojna okolica. Oczywiście umeblowane, ale nie jakimiś rupieciami po babci, tylko w dobrym standardzie, bo dziecko powinno wychowywać się w godnych warunkach. Więc jeśli ktoś wie, gdzie można takie mieszkanie dostać za darmo, proszę o info, bo nie zamierzam płacić za coś, co powinno być zapewnione przez państwo. Jak samotne matki mają sobie radzić, jak nic im się nie pomaga? Czemu się ograniczać? Jak już marzyć, to na całego. Może od razu penthouse z basenem i prywatnym lądowiskiem dla helikopterów i lokaj do podawania mleka bąbelkowi w złotych kubeczkach, bo standard musi być. I broń Boże, nie jakieś tam meble po babci, tylko designerskie prosto z katalogu, bo jak dziecko zobaczy używaną szafkę, to trauma na całe życie. Nie zamierzam płacić, przecież płacenie za mieszkanie To taki przeżytek. Może jeszcze będą oczekiwać, że będę płacić za prąd albo wodę. Skandal. Może zacznijmy podobne praktyki stosować w sklepach. Nie płacę za zakupy, bo mam inne wydatki. Ciekawe, czy zadziała. Hej, mam pytanie i liczę na konkretne odpowiedzi. Mój były mąż płaci alimenty na dziecko, ale ja uważam, że te należą się mnie jako rekompensata za stracone lata z nim.
Pieniążki.
Przecież to ja poświęciłam swoje życie, zdrowie i czas na to małżeństwo, na opiekę nad dzieckiem, a on sobie teraz żyje na luzie i ma wszystko gdzieś. Jakby nie patrząc, to ja jestem poszkodowana w tej sytuacji, więc to, co mi przelewa, traktuję jako pieniądze dla mnie, bo mi się po prostu należą. A na dziecko też by się przydało, żeby coś jeszcze dorzucał, bo przecież koszty ciągle rosną. Dlaczego nie miałby się dorzucać bardziej? Zwłaszcza że ja nie pracuję i nigdy nie pracowałam i nie ukrywam, że wolałabym nie. Zresztą nie mogę, bo mój syn ma czternaście lat, to jak ja mam iść do pracy? To facet powinien płacić i to nie tylko na dziecko, ale też na matkę tego dziecka. Przecież to normalne, że ja też muszę mieć z czego żyć. To nie jest tak, że jak alimenty są na dziecko, to ja mam nic z tego nie mieć. Co mogę zrobić, żeby płacił więcej? Czy da się to jakoś załatwić, żeby sąd uznał, że alimenty powinny być wyższe? Syn ma czternaście lat, więc jak tu pracować? No faktycznie, tragedia. Przecież nastolatek wymaga karmienia butelką co trzy godziny i przewijania. A nie, czekaj. Po co pracować, skoro można żyć z alimentów na dziecko? Genialny plan, zero wat. Przecież można doić byłego męża jak krowę. Nieważne, że płaci na dziecko, ma płacić też na mnie. Przecież wiadomo, że bycie ex-żoną to pełnoetatowa praca i należy się za to wynagrodzenie. W sumie jak tak patrzę, to ona nie szuka sposobu na podwyższenie alimentów, tylko sponsora swojego życia. I to najlepiej przymusowego i dożywotniego. A tak serio to nie znam sytuacji, więc nie mówię, że facet jest święty, ale może jakiś minimalny wkład w swoje własne życie by się przydał. Tak chociaż dla sportu. Pamiętaj, drogi widzu, żeby zostawić suba na kanale, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Taki przycisk musisz kliknąć tam na dole pod filmem. A jako komentarz dla zasięgu napiszcie, ile macie pokoi w domu. Okazuje się, że wbrew ogólnemu przekonaniu nie tylko nauczycielki angielskiego zachodzą w ciążę. Zdarza się to też katechetkom i trzeba się zastanowić, czy to aby na pewno jest w porządku. Wiecie co? Mam taką rozkminę i serio mnie to męczy. Czy nauczycielka religii w szkole powinna być w ciąży? Bo im dłużej o tym myślę, tym bardziej czuję jakieś wewnętrzne obrzydzenie. Ksiądz, który też przecież uczy religii, nie może mieć dzieci, bo obowiązuje go celibat. To jest oczywiste i nikt z tym nie dyskutuje. A tutaj pani katechetka prowadzi lekcje o Bogu, o czystości, o zasadach Kościoła, a jednocześnie jest w widocznej ciąży. Czy to nie wprowadza zamieszania? Dzieci na to patrzą, słuchają o tym, że Kościół ma konkretne zasady, że duchowni poświęcają się Bogu i rezygnują z rodziny, że małżeństwo i czystość to ważne wartości. I nagle nauczycielka od religii przychodzi do klasy i wszyscy widzą, że jest w ciąży. Jak to dzieciom wytłumaczyć? To nie jest dziwne? Próbuję to zrozumieć i nie mogę. Ta sytuacja mnie trochę gryzie, bo jeśli Kościół stoi na straży pewnych zasad, to czemu w jednej sytuacji obowiązują one wszystkich, a w drugiej już nie? Jak to wytłumaczyć dzieciom? Ja na ten moment czuję lekki niesmak i nie wiem, czy tylko ja tak mam. Droga autorko tego zacnego posta, może usiądźmy wygodnie, nalejmy sobie herbatki i rozpracujmy to razem, bo widzę, że ta ciąża katechetki spędza ci sen z powiek. Wiesz, to trochę tak, jakbyś się zastanawiała, czy nauczycielka W F u może mieć nadwagę, albo Czy polonistka może pisać do szuflady kiepskie wiersze. Życie jest bardziej skomplikowane niż instrukcja składania mebli z Ikei. Ksiądz ma celibat, fakt, ale katechetka to nie ksiądz. Tak jak kucharka w seminarium to nie zakonnica. Ta ciąża to nie jest jakaś konspiracja watykańska ani spisek Illuminati. Po prostu pani żyje zgodnie z nauką kościoła. Wyszła za mąż i teraz spodziewa się dziecka. Mam nadzieję, że pomogłem. Także tego, może warto przestać się nad tym głowić, bo jeszcze ci się zmarszczki zrobią od tego intensywnego myślenia. A swoją drogą ciekawe, czy też się tak stresujesz, widząc ciężarną panią w sklepie spożywczym. Czy jest jakiś limit dzieci, na które można pobierać osiemset plus? W sensie, czy jak mam na przykład pięć dzieci, to dostaję na każde po osiemset złotych, ale jak urodzę kolejne, to już mi nie dadzą, bo jest jakiś maksymalny próg? Bo jeśli tak, to muszę to dobrze przemyśleć, żeby nie było potem niespodzianki. Skoro państwo daje te pieniądze, to chcę wiedzieć, czy mogę na nie liczyć także w przyszłości. Mam już pięcioro dzieci i wiadomo, że bez tego dodatku byłoby bardzo ciężko. Te pieniądze to coś, co nam się należy. Jak państwo wprowadziło osiemset plus, to chyba po to, żeby pomagać rodzinom, a nie żeby w pewnym momencie powiedzieć, że więcej już nie dostaniesz. Ja nie pracuję, bo przy tylu dzieciach to się po prostu nie da. Mąż pracuje na czarno, ale jak wszystko płacimy, to i tak zostaje niewiele na przyjemności. Nie rozumiem, czemu miałoby być jakieś ograniczenie. Przecież każde dziecko kosztuje tyle samo, nieważne czy jest pierwsze, piąte czy dziesiąte. Skoro mam prawo do tych pieniędzy, to chcę wiedzieć, czy dostanę je na każde kolejne dziecko, czy nie. Skoro dają, to powinni dawać na każde dziecko, a nie liczyć, ile już mam i decydować, że wystarczy. No proszę, biznesplan jak się patrzy. Zamiast otwierać działalność gospodarczą, wystarczy po prostu się rozmnażać do momentu, aż zacznie się uzyskiwać satysfakcjonujący dochód. A mąż na czarno pracuje? Ależ oczywiście, bo jak już się kombinuje, to trzeba to robić z rozmachem. Przekręty mile widziane. Nie da się pracować przy tylu dzieciach, mówi kobieta, która właśnie planuje kolejne. Logika poziom mistrz świata, chociaż w sumie racja, po co pracować, skoro można rodzić na potęgę? Te pieniądze nam się należą. No pewnie, że się należą. W końcu ktoś musi finansować te wszystkie przyjemności, o których wspomniałaś, że na nie brakuje, a że połowa kraju na to haruje, e tam szczegóły. Hej, mam ogromny problem i nie wiem, co robić. Może ktoś coś podpowie, bo ja już nie mam siły. Jestem po rozwodzie. Niestety sąd przyznał dzieci mojemu byłemu mężowi i teraz są z nim, a ja zostałam z niczym. Przez całe małżeństwo nie pracowałam, bo to on nas utrzymywał i tak było dobrze. A teraz nagle zostałam sama, bez żadnych pieniędzy i nie wiem, z czego mam żyć. Najgorsze jest to, że osiemset plus na dzieci dostaje on, bo dzieci są u niego i nic mi z tego nie przysługuje, a przecież to też są moje dzieci. Ja też muszę mieć za co żyć. Nie rozumiem, czemu wszystko idzie do niego, skoro ja je urodziłam i też powinnam coś dostawać. Teraz on ma te pieniądze i nie musi się martwić, a ja nie mam nic. Nawet pracy nie mam i teraz nagle mam skądś wziąć pieniądze na jedzenie, na rachunki, na wszystko. On przecież pracuje, ma stałą pensję, więc ma z czego utrzymać siebie i dzieci. Jemu te pieniądze nie są aż tak potrzebne, a ja zostałam na lodzie kompletnie bez środków do życia. To nie jest fair, że on dostaje wszystko, a ja nic. Przecież ja nie przestałam być matką tylko dlatego, że dzieci są u niego. Może ktoś się zna na tych sprawach i wie, jak to wygląda, bo ja jestem załamana i nie wiem, co dalej. Czy da się coś zrobić, żeby chociaż te osiemset plus szło do mnie, bo ja już naprawdę nie mam pojęcia, jak mam teraz sobie poradzić. Słuchaj, kochana, wiem, że to może być dla ciebie nowość, ale istnieje taka instytucja. Nazywa się praca. Tak, wiem, Brzmi strasznie, ale podobno ludzie to praktykują, co widać na przykład po twoim byłym mężu. Wiem, wiem, szok i niedowierzanie, bo jak to tak bez pieniędzy zarobionych przez męża i bez osiemset plus żyć? Ale uwierz mi, ludzie tak żyją. Niektórzy nawet twierdzą, że to nie boli. A te osiemset plus to taki bonus dla osób, które, uwaga, uwaga, wychowują dzieci, nie tylko je rodzą. Wiesz, taki tam szczegół. Sąd przyznał opiekę nad dziećmi ojcu. Hmm, ciekawe dlaczego. Może dlatego, że ma pracę, stabilną sytuację i faktycznie może te dzieci utrzymać. A ty co?
Łe, dajcie mi osiemset plus, bo przecież ja je urodziłam.
No brawo. A jeśli chcesz więcej matkowych treści, to koniecznie kliknij tutaj. Tam znajdziesz więcej odcinków. Zapraszam.